Bartka. no i dobrze, że go nie ma, bo to pierdolone strajca. Mam kolegę z miasta i kolegę ze zgierza. No i z innego państwa. I takiego, który zaćpał. Miałem kolegę Geja, teraz to koleżanka. Mam kolegów Trap Stars, cokolwiek myśli o mnie scena Dla mnie to koleżanka. Poznałem wielu ludzi i myślałem, że mnie nie chcą I że nikt mnie nie lubi Nie połowa, tylko większość Ufam tylko Zuzi, bo była jak było średnia Gdy nie miałem gdzie spać Na rękach noszę ten sam brud W papierkach młody border Chcę nie spać w noc i pić za dwóch Najlepsza nocka w Polsce Miałem kolegę Bartka no i dobrze, że go nie ma, bo to pierdolony strajca. Mam kolegę z miasta. I kolegę ze skierza. No i z innego państwa. I takiego, który zaćpał. Miałem kolegę Geja, teraz to koleżanka. Mam kolegów Trap Stars, cokolwiek myśli o mnie scena Dla mnie to koleżanka. Pożegnałem paru kumpli Jednak fajnie jest powiedzieć do widzenia Bo to wygląda tak, że niektórzy są jak chmurki Wszystko się robi jasne, gdy ich nie ma Na rękach noszę ten sam bluz W papierkach młody porter Chcę nie spać w noc i pić za dwóch Najlepsza nocka w Polsce No i dobrze, że go nie ma, bo to pierdolony zdańca Mam kolegę z miasta I kolegę ze Zgierza No i z innego państwa I takiego, który zaćpał Miałem kolegę geja, teraz to koleżanka Mam kolegów trap stars Cokolwiek myśli o mnie scena Dla mnie to koleżanka